Hejka kochani, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii <laughs> Moje Wakacje. Tutaj widać e, mojego kitka <laughs> rudego, bo jest wypłukany kolor, ale na szczęście jutro, czyli w czwartek, idę do fryzjera, więc będzie dużo lepiej to wyglądało. E, no dobra, do, do rzeczy. E, idę teraz do papierniczego wydrukować etykietę, ponieważ mam paczkę kolejną do nadania, bo kolejną rzecz, można powiedzieć, sprzedałam. No i następnie mam w plecaku nożyczki i taśmę. Przykleję etykietę i od razu włożę do paczkomatu, gdzie jak włożę od razu do paczkomatu, jedę na przystanek autobusowy, jadę na miasto, bo jadę do lekarza. A tam jadę około godziny. Tak jakby na yy, z jednej części, powiedzmy, Torunia do <laughs> drugiej części Torunia, prawie muszę na sam koniec Torunia jechać, aby no iść do lekarza. No ale tam jest przynajmniej dobry lekarz, wiadomo o co chodzi. Więc mam nadzieję, że reszta dnia się uda, wszystko pozałatwiam, bo się zaczę zaczęło tak niezbyt, bym powiedziała, ciekawie. Yy, tak jak mówiłam w wczorajszym odcinku, yy, tam poprzednim, że znajomy się do mnie odezwał. No i było super, yy, że tam znajomy się odezwał, może na nawiązać sobie kontakt, wiadomo, tak porozmawiać, pogadać po przyjacielsku, nie? No dobra, chciał się dzisiaj um, coś tam mi się pytał, a ja mówię, yy, najpierw dzwonię, mówię, nie mogę gadać, bo muszę się ogarnąć, a następnie yy, tam yy, pomóc babci z młodym. I później oddzwonię do tego znajomego, później ten znajomy do mnie napisał pytanie, ja mu tam do niego dzwonię, mówię, yy, słuchaj, to nie jest rozmowa na telefon, najlepiej by było się spotkać, jak się ogarniesz. On, że jestem, ten znajomy, że jest ogarnięty, mówię, no, ten on, aha, to co, co ci mówiłam, no tak, tak, tak. Nie chcę po prostu całej tej go przytoczyć, co się stało i tak dalej.
No i dobra, okej, było. No to jutro o trzynastej. Mówię, gdzie? No może yy, tam. Mówię, no nie wiem, bo, bo wolała bardziej naturalne miejsce, gdzieś miasto. No dobra, okej. No dobra, jest godzina jedenasta. Cisza, nic tak jakby nie było potwierdzenia, czy na pewno dzisiaj, czy jakieś plany się zmieniły, bo różnie to bywa. Nawet nic nie, odpi- nie napisała ta osoba, że e, zmieniły się plany, coś w tym stylu. Tylko jak napisałam, czy aktualne, to było najpierw odczytała, nic nie odpisała, no to wysłałam znak zapytania do tego pytania, drugi raz znak zapytania. No, na czego ta osoba napisała, nie wiem. No to się trochę wkurzyłam. Mówię, kurczę, jest prawie dwunasta, a to ta osoba mi pisze, nie wiem, a mam paczkę i lekarza. No to piszę to sobie, żeby konkretnie mi napisała, tak lub nie. Mam swoje sprawy do załatwienia. No dobra, no to finalnie na- wysłała odpowiedź, że nie, z płaczącą emotką. Bym powiedziała taką wręcz zalaną łzami y, emotką. Mówię, no, wysłałam, no super, najpierw y, się umawiała ze mną na trzynastą, a ta, że raptownie nie, no bym, kurczę, bym poszła z rana, wysłała tą paczkę i bym y, już miała z głowy paczkę, tylko od razu bym szła do lekarza. Na przystanek, żeby dojechać tam do lekarza, ale nie. Czekałam po prostu do tej jedenastej, dwunastej. Mówię, dobra, dwunasta będę wychodziła z domu na autobus, aby zdążyć yy, na to spotkanie i do lekarza, no to wtedy wyślę. No. Więc trochę tam ktoś, można powiedzieć znajomy, yy, mi pokrzyżował plany, odwołując to spotkanie. Więc bab, babcią również porozmawiałam, babci tam opowiedziałam o tej sytuacji. Mówię, no to przynajmniej miałaś więcej czasu, by się ogarnąć. Mówię, no nie zupełnie, bo bym rano no, poszła, wysłała, wysłała paczkę i bym miała już to z głowy, nie? A tak to o. Możecie, na, mo, możecie w komentarzu napisać, czy wy lubicie właśnie tego typu akcje. Że najpierw ktoś się z wami umawia, e, powiedzmy cisza jest, piszecie do tej osoby, czy aktualne. Yy, najpierw wam ta osoba odpisuje, że nie wiem. Jak lekko przyciśniecie tą osobę, to dopiero wam daje konkretną odpowiedź, bo mnie osobiście te, takiego, y, takie osoby i tego typu zachowania mnie denerwują, irytują, bo to jest takie, nie wiem, ja donoszę wrażenie brak szacunku, szanowania czasu drugiej osoby. Jak też by mi wypadło, bym tą osobę poinformowała. W zasadzie, hej, nie mogę się spotkać, bo to czy tamto. To możemy jutro lub kiedy indziej, nie? A nie na zasadzie zero wieści. A jak się dopytuję, to jest odpowiedź, nie wiem, no. Kurde, sami możecie napisać, co wy o tym sądzicie. No i czy, czy wy czy też wy mieliście tego typu akcje? I no tak miałam, co wy sądzicie, czy lubicie tego typu akcje, a ja do was wrócę, jak wyślę paczkę, albo będę już wkładała e, tą paczkę do paczkomatu. No dobrze, od paru godzin już jestem w domu. Prawdę mówiąc, ten dzień no trochę nie należy do moich naj, do szczęśliwych dni. Dlaczego? Już wam mówię. E, mówiłam, że dzisiaj mam do lekarza. No dobra. Dobra, <laughs> zacznijmy od początku. Przed cięciem mówiłam, idę wydrukować etykietę. Okazało się, że u mnie na osiedlu została zamknięta, został zamknięty, są nie zamknięty, nawet nie został otwarty sklep papierniczy, w którym robimy ksero bądź drukujemy, jak nie możemy w domu tego yy, wykonać. Następnie jechałam pół Torunia do lekarza. No i gdzie się okazało finalnie, że owszem, miałam na dwudziestego czwartego lipca, ale nie tego roku, a przyszłego. Czyli się okazało, że miałam na dwudziestego czwartego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego na siedemnastą czterdzieści. No i wszystko wszystkim, ale się spotkałam z kolegą z klasy, chwilę sobie pogadaliśmy, gdzie następnie już wróciłam do domu, ale wracając do domu, telefon mi zdychał, już miałam jeden procent baterii. Mało tego, jak siedziałam w autobusie, zaczął lał, zaczął lać deszcz. No oczywiście nie zmokłam. A odnośnie ksero udało mi się zrobić ksero, tylko że na mieście. Ale naprawdę, żeby mieć takie szczęście jednego dnia, no naprawdę. Normalnie się czuję, jakby był dzisiaj piątek trzynastego. No pech za pechem, nie? Ale szczęście, nieszczęście, mam bilet miesięczny, więc wielce nie byłam stratna, tylko po prostu zrobiłam sobie wycieczkę w te i we w te. Yy, więc tak, <laughs> jak wróciłam do domu, wypiłam herbatę, zjadłam sobie <laughs> obiad, kolację, tutaj siedzę, oglądam film.
No i zaraz yy, wskoczę w piżamę, bo jest prawie ósma. Zaraz również wypiję moje leki. Yy, włosy tak zostawię, tak jak teraz mam. Yy, teoretycznie powinnam dziś myć, ale dzisiaj ich <laughs> nie umyję, ponieważ jutro jadę do fryzjera, więc jeden dzień je przetrzymam. Mam nadzieję, że jutro będzie bardziej udany dzień i więcej spraw załatwię, więc się podejrzewam, zobaczymy, jak już będę kładła się spać. No dobrze, ja już będę kończyła ten odcinek, bo już będę się kładła spać, bo muszę jutro wstać rano, ponieważ na jedenastą w końcu idę do fryzjera, gdzie nie mogę się doczekać tej wizyty. Yy, więc obejrzę sobie do końca odcinek filmu, gdzie następnie jak obejrzę cały, albo <laughs> nie obejrzę cały, no ogólnie się kładę spać i spróbuję jutro zmontować i powstawiać wam filmy. Mam nadzieję, że się uda wam wstawić wszystkie filmy, jakie są zaplanowane na jutro, ale wątpię w to przez internet słaby, ale dobra. Miesza to łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Do zobaczenia, cześć!